Nowy dzień, nowe wieści, a te dzisiejsze są trochę jak z filmu sensacyjnego. Słyszeliście, co się mówi o ataku lotniczym Stanów Zjednoczonych na irańskie obiekty jądrowe? Plotki krążą, że administracja Donalda Trumpa mogła dać Iranowi cynk przed nalotami, co pozwoliło im zabezpieczyć kluczowe zasoby, jak uran i naukowców. Brzmi intrygująco, prawda? Media społecznościowe aż huczą od dyskusji, a ja sam ledwo nadążam za tym, co się dzieje. Cały czas napływają nowe informacje, które sprawiają, że sprawa robi się coraz bardziej zagmatwana. Witaj na BaldTV. Premier Izraela Benjamin Netanjahu ogłosił wczoraj wieczorem, że Iran zdołał uratować swoje zapasy uranu wzbogaconego do sześćdziesięciu procent. Times of Israel podaje, cytat, Premier Izraela dysponuje informacjami o miejscu przechowywania tego uranu. To sugeruje, że kluczowy uran nie został zniszczony podczas nalotów Stanów Zjednoczonych. Co więcej, mamy zdjęcia satelitarne z irańskich ośrodków jądrowych w Natanz i Fordo, które pokazują, że dwa dni przed atakiem przed tymi obiektami stało pełno ciężarówek i kręciło się mnóstwo ludzi. Jeszcze chyba zakupywali wejścia. Ushi chyba robił o tym film niedawno.
Na tym zdjęciu widzimy ciężarówki, ale przede wszystkim koparki zasypujące ziemią tunele wejściowe do kompleksu. A liczne ciężarówki zbierające się przy wejściu do zakładów Fordow sugerują o ewakuacji wirówek lub innego strategicznego sprzętu.
Polecam. Wygląda na to, że Irańczycy mogli zdemontować swoje wirówki i wywieźć je razem z personelem oraz uranem w bezpieczne miejsca. To rodzi oczywiście pytanie, czy Iran wiedział o ataku wcześniej i zdążył się przygotować? No chyba raczej tak. Ale całej sprawie znaczenia dodaje post niejakiej Farnaz Fassihi, doświadczonej dziennikarki z The New York Times, która od miesięcy relacjonuje o Iranie i jego liderach, często narażając się na groźby. W tym poście pisze, cytat, Iran skoordynował ataki na amerykańską bazę lotniczą w Katarze z urzędnikami katarskimi i przekazał wcześniejsze ostrzeżenie, że ataki nadchodzą, aby zminimalizować ofiary. Ta informacja ma pochodzić od trzech irańskich urzędników zaznajomionych z planami. Urzędnicy powiedzieli, że Iran symbolicznie musiał odpowiedzieć Stanom Zjednoczonym, ale jednocześnie przeprowadzić to w sposób, który pozwoli obu stronom na drogę wyjścia. Opisali to jako podobną strategię do roku dwa tysiące dwudziestego, kiedy to Iran ostrzegł Irak przed wystrzeleniem pocisków balistycznych na amerykańską bazę w Iraku po zamachu na swojego generała. Może pamiętacie ten incydent. Ten szczegół rzuca nowe światło na wydarzenia. Czyżbyśmy mieli do czynienia z precyzyjnie zaplanowanym teatrem, gdzie obie strony unikały prawdziwej konfrontacji?
To zresztą brzmi dosyć logicznie. Groźba amerykańskiego ataku z użyciem bomb penetrujących bunkry była omawiana w mediach już od pięciu dni. Iran raczej nie siedział z założonymi rękami. Pewnie zrobili wszystko, co w ich mocy, żeby zabezpieczyć swoje zasoby. I teraz robi się naprawdę ciekawie, bo według doniesień medialnych Stany Zjednoczone mogły przekazać Iranowi pewne szczegóły dotyczące planowania ataku. Dwie redakcje, powiedzmy coś tam news i coś tam media, dokładne nazwy znane redakcji, piszą, że administracja amerykańska poinformowała Teheran o nalotach na obiekty w Fordo, Isfahanie i Natanz, żeby ograniczyć ryzyko większego konfliktu. Te źródła sugerują, że Iran miał czas, by opróżnić te miejsca i przenieść zapasy uranu w bezpieczne lokalizacje. To naprawdę daje do myślenia. Czy Stany Zjednoczone chciały uniknąć eskalacji, czy może jest w tym coś więcej? Jak pamiętamy, Trump przecież z pompą zapowiadał, że ten atak zmiecie irański program jądrowy z powierzchni ziemi. Mówił, że Iran nie będzie miał szans na broń jądrową, a Ameryka pokaże w ten sposób swoją siłę. A tu nagle takie plotki. Niektóre źródła sugerują, że Stany Zjednoczone mogły trafić w puste obiekty. Zdjęcia satelitarne z ciężarówkami i wypowiedzi Netanjahu zdają się to przecież potwierdzać, prawda? Następną poszlaką na to, że coś jest na rzeczy, są wypowiedzi dyrektora Międzynarodowej Agencji Energii Atomowej, w skrócie I A E A, niejakiego Rafaela Grossi, który wcześniej ostrzegał, że ataki na obiekty jądrowe są ekstremalnie ryzykowne, bo mogą wywołać skażenie radioaktywne, które zagrozi Iranowi i sąsiednim krajom. No i w najnowszych wypowiedziach twierdzi, że jak dotąd nie ma żadnych śladów radioaktywności w tym rejonie. Systemy wczesnego ostrzegania i pomiary I A E A pokazują normalne poziomy promieniowania. No to chyba oznacza, że obiekty jednak były puste. Czy może naloty nie wyrządziły większych szkód? Tego jeszcze nie wiemy, ale temat budzi masę pytań. Inna redakcja donosi, że wieczorem dwudziestego pierwszego czerwca Trump ogłosił, że trzy irańskie obiekty zostały całkowicie zniszczone. Zapowiedział też, że jeśli Iran podejmie jakiekolwiek działania przeciwko interesom Stanów Zjednoczonych, kolejne operacje będą, cytat, znacznie większe i dużo łatwiejsze do przeprowadzenia.
Mówiąc to wszystko, to nie może trwać dalej. Albo będzie pokój, albo dla Iranu nadejdzie tragedia o wiele większa niż ta, którą widzieliśmy przez ostatnie osiem dni. Pamiętajcie, że jest jeszcze wiele celów. Dzisiejszy wieczór był zdecydowanie najtrudniejszy z nich wszystkich i być może najbardziej śmiercionośny. Ale jeśli pokój nie przyjdzie szybko, zaatakujemy te inne cele z precyzją, szybkością i umiejętnością.
Większość z nich można usunąć w ciągu kilku minut. Nie ma armii na świecie, która mogłaby zrobić to, co my zrobiliśmy dzisiaj wieczorem. Nawet w przybliżeniu nigdy nie było armii, która mogłaby zrobić to, co miało miejsce zaledwie chwilę temu.
Wezwał irańskie władze do zawarcia pokoju, jak pamiętacie, grożąc, że w przeciwnym razie zaatakuje kolejne cele. Z kolei irańska Organizacja Energii Atomowej potwierdziła naloty, nazywając je, cytat, naruszeniem prawa międzynarodowego i krytykując brak relacji społeczności międzynarodowej. To pokazuje, jak napięta jest sytuacja i jak różnie obie strony interpretują te wydarzenia. Jak wiecie pewnie z mojego ostatniego filmiku, który opublikowałem o piątej w nocy, o godzinie zero zero i dwie minuty w nocy dwudziestego czwartego czerwca dwadzieścia pięć, Donald Trump ogłosił zawieszenie broni, co jeszcze bardziej podsyca teorię o inscenizowanym konflikcie. W kontekście postu Farnaz Fassihi, o którym wcześniej mówiłem, i wcześniejszych spekulacji, wygląda to jak dobrze zagrany spektakl, gdzie obie strony zyskały politycznie, zachowując twarze, ale unikając realnej eskalacji. Ale zatrzymajmy się na chwilę i zastanówmy, co to wszystko oznacza. Trump mówi, że jeśli Iran nie odpuści, to polecą kolejne ataki, może nawet groźniejsze.
Iran, ten tyran Bliskiego Wschodu, musi teraz zawrzeć pokój. Jeśli tego nie zrobi, przyszłe ataki będą znacznie większe i o wiele łatwiejsze.
Ale czy świat wciąż wierzy w jego obietnice? Przed wyborami Trump zapowiadał, że będzie negocjował z Iranem, zakończy wszystkie wojny i zostanie prezydentem pokoju, albo w ogóle, że wejdzie do historii jako prezydent pokoju. A teraz mamy naloty i wsparcie dla działań Izraela. Iran już powiedział, że nie zamierza się poddać, a historia pokazuje, że oni potrafią stawiać opór. Weźmy wojnę iracko-irańską z lat osiemdziesiątych. Trwała osiem lat. Zginęło wtedy milion ludzi, a Irańczycy nie odpuścili. Albo spójrzcie na Ukrainę. Od trzech lat są bombardowani, a wciąż walczą. Jeśli ten konflikt między Stanami Zjednoczonymi a Iranem się rozkręci, może trwać latami, tak samo. Pytanie brzmi, dokąd to zmierza? I teraz czas na coś, co może was zaskoczyć. Taka luźna hipoteza, więc potraktujcie to z przymrużeniem oka. Niektórzy zastanawiają się, czy Trump naprawdę chciał wojny, czy może zależało mu na pokazaniu siły bez wywoływania większego chaosu. Wyobraźmy sobie taki scenariusz. Stany Zjednoczone kontaktują się z Iranem i ustalają, że atak będzie wyglądał groźnie, ale nikt nie ucierpi. Trump ogłasza, zniszczyliśmy ich program jądrowy.
Dziś wieczorem mogę ogłosić światu, że ataki były spektakularnym sukcesem militarnym. Kluczowe irańskie ośrodki wzbogacania uranu zostały całkowicie zniszczone.
Uspokaja sojuszników jak Izrael, a Iran gra w tę grę, bo unika pełnej konfrontacji.
To brzmi trochę jak fabuła z filmu Hollywood. Może i tak, ale przed nalotami odbyło się rzeczywiście spotkanie negocjacyjne w Omanie, które Trump nazwał udanym. Nie mamy na to żadnych dowodów, więc to tylko pomysł do dyskusji. Piszcie w komentarzach, co o tym myślicie. Czy taki scenariusz jest możliwy? Czy to za bardzo naciągane? Ale warto też spojrzeć na szerszy obraz. Konflikt między Stanami Zjednoczonymi a Iranem to nie tylko naloty. To gra polityczna, w której każdy chce pokazać swoją siłę. Trump musi balansować między naciskami sojuszników, jak Izrael, a potrzebą uniknięcia większej wojny. Iran z kolei chce chronić swoje interesy i pokazać, że nie da się zastraszyć. A w tle mamy media, które podkręcają całe emocje i zwykłych ludzi, którzy próbują zrozumieć, co się dzieje. Jak myślicie, jakie będą kolejne kroki? Czy na Bliskim Wschodzie zapanuje teraz pokój, czy czeka nas niekończąca się historia, jak na Ukrainie? A może zaskoczą nas w ogóle czymś zupełnie nowym? Co sądzicie o tych wydarzeniach? Czy też wam się wydaje, że tu coś nie gra? Podzielcie się swoimi przemyśleniami w komentarzach. Ode mnie to na razie tyle, daj łapkę w górę, subskrybuj i do zo.
If you liked it, leave a like. If you liked the content, please subscribe. Thanks for watching.